O, ciasto! Ale super! Proszę. To dla ciebie. Dzięki. Jakie to jest pyszne. Szybciej! Więcej! Więcej! Tak dawno nie jadłam takich pyszności.
Mm.
A w lodówce jest ich cała góra. I po wszystkim. Zjadłam moją część tortu. A ja mogłabym się tym delektować i delektować.
Nie.
Jejku, znowu się ociąga. Dobra. Emma, posłuchaj. A masz. Elis, znowu te twoje żarty. <laughs> Przydałby ci się chyba prysznic.